Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy przy budynku Centrum Kultury w gminie Igołomia-Wawrzeńczyce. Właśnie kończymy wrześniowy festiwal dyni. Na zakończenie wrześniowego festiwalu dyni zorganizowany jest jarmark dyniowy tutaj na terenie właśnie Centrum Kultury. W dniu dzisiejszym podczas jarmarku dyniowego mieliśmy możliwość kosztowania wszystkich produktów i potraw zrobionych przez koła gospodyń wiejskich z terenu naszej gminy. Oczywiście wszystkie dania były z dynią. Były trzy stoiska naszych producentów, gdzie można było zakupić dynię prosto od producenta, jak również próbowałyśmy swoich sił w grillowaniu dyni. Jeżeli ktoś spróbował i bardzo Państwu smakowało, to liczymy na pozytywne opinie i na pewno w przyszłym roku zorganizujemy coś jeszcze fajniejszego.
Dzień dobry, mam na imię Gabriela Rożdżyńska. Nasze gospodarstwo znajduje się w Wawrzeńczycach 55, koło Urzędu Gminy. Charakterystyczne są bardzo duże 55. Można u nas zakupić również prosto z pola warzywa, takie jak kalafiory, pomidory, brokuły, winogrona, arbuzy, wszystko ekologiczne.
Nazywam się Edyta Szczurek, wraz z mężem prowadzimy małe gospodarstwo rolne. Uprawiamy dynię corocznie, w sumie od kilku lat, można powiedzieć od kilkunastu. Są to dynie w większości jadalne, dynie Hokkaido, Muskata, Lunga. W tym roku pierwszy raz zasadziliśmy dynię Nelson, bardzo charakterystyczny w smaku, wyglądzie, bo jest szara, nietypowa. Część dyni sprzedajemy malowanej, część do hurtu, część sprzedajemy po prostu bezpośrednio z domu.
Witam serdecznie, nazywam się Anna Kaczmarczyk. Wraz z mężem prowadzimy gospodarstwo dyniowe. Mamy około 50 odmian. Są to dynie ozdobne, jadalne. Serdecznie zapraszamy do Złotnik, to są Złotniki 1 i proszę nas obserwować na Instagramie Pani Dynia. Dziękuję bardzo.
W tym dniu również nagrodziliśmy laureatów wszystkich konkursów. Zapraszamy za rok. Cieszymy się, że byli Państwo z nami.